Niezależny analityk rynku akcji, inwestor, ekonomista, autor bloga o inwestowaniu w Polsce odpowiada na pytania internautów.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, Albert Longterm Rokicki w kolejnym odcinku Pytań do Longterma i przechodzimy od razu do Waszych pytań, bo sporo się ich nagromadziło. Jeszcze pod poprzednim odcinkiem Łukasz się pyta: Albercie, czy według Ciebie cena złota może przebić 1400 dolarów za uncję? Czy raczej spodziewasz się spadków na tym surowcu? Bardzo ciężko jest przewidywać konkretne poziomy, jeżeli chodzi o surowce. Ja nie jestem ekspertem od surowców, ale nie ukrywam, że w moich prywatnych analizach ja właśnie poziom 1400 traktuję jako taki sufit, przynajmniej krótko, średnioterminowy, po którego osiągnięciu ewentualnym, bo to też nie wiadomo, tutaj nic nie jest pewnego, będzie jakaś większa korekta, bo jednak to złoto miało spektakularny rajd w tym roku i należy się jakaś korekta, także 1400 tak, ale wyżej już bym się nie podpisał, bo jednak prędzej czy później muszą być podwyżki stóp w Ameryce. Fed będzie musiał podwyższyć przynajmniej raz, dwa razy, żeby nie utracić resztek wiarygodności, takie jest moje zdanie, a to nigdy nie sprzyja surowcom, szczególnie złotu. Także trzeba będzie uważać przy kolejnych podwyżkach stóp. Adrian chciał się zapytać o IPO firmy Celon Pharma. Ja się nie wypowiadam o konkretnych spółkach, a szczególnie o debiutach. Nie lubię debiutów, rzadko biorę udział, praktycznie w ogóle, także z przykrością nie pomogę w tym temacie. Bartek ma bardzo ciekawe pytanie. Nie mam wykształcenia ekonomicznego, pisze Bartek, i dopiero mniej więcej od pół roku interesuję się giełdą. Czy możesz wytłumaczyć, dlaczego każda potencjalna zmiana stóp procentowych, zwłaszcza przez Fed, powoduje tak duży stres na rynkach? Czasem widzę komentarze, że na przykład reprezentant Fedu użył jakiegoś słowa zamiast innego i przez to giełdy zareagowały spadkami. Albo że członek gołębi dał komentarz jastrzębi, przez co rynki rosną. Z góry dzięki za odpowiedź. Bartku, rynek amerykański jest dość drogi, taki mierzony tradycyjnymi kryteriami wyceny fundamentalnej. Atrakcyjność tego rynku tak naprawdę polega tylko na tym, że stopy są na prawie że zerowym poziomie, tak? 0,5 to jest praktycznie nic, 0,25 do 0,5, które są w tej chwili, to jest bardzo blisko zera, to jest historycznie najniższy poziom, jaki był w historii Ameryki. I dlatego ten rynek jest atrakcyjny, on będzie dalej pozostawał atrakcyjny tylko i wyłącznie dzięki tym minimalnym czy też zerowym prawie że stopom procentowym, bo po prostu nie ma alternatywy, tak? Nikt nie będzie inwestował w obligacje, które mają często rentowne już ujemne rentowności. Nikt nie będzie inwestował też dużego kapitału w niepewne surowce. Nawet Warren Buffett słynny, największy inwestor w historii, ostatnio powiedział tak pół żartem, pół serio, ale dużo jest w tym prawdy, że przy zerowych stopach procentowych nawet wskaźnik CZ, czyli cena do zysku, na poziomie 100 byłby usprawiedliwiony, czyli CZ do 100, czyli 100-letnie zyski byłyby usprawiedliwione w wycenach spółek. Takie paradoksy wywołuje polityka zerowych stóp, <clears throat> co nie znaczy, że to będzie utrzymane, tak? I dlatego każda, nawet minimalna podwyżka stóp wywołuje panikę, no może nie panikę, zaniepokojenie właśnie graczy, inwestorów, bo ta atrakcyjność spada amerykańskiego rynku. Albercie, myślę o strategii wejścia w większe zakupy przy ewentualnej wygranej pana Trumpa. Wiadomo, że polskie akcje też mocno dostaną. Wchodzić od razu na potencjalnej luce, czy czekać kilka dni na parę dłuższych sesji spadkowych i dopiero kupić, jak kurz opadnie? Pozdrawiam. Paweł, słuchaj, ja bym nie opierał swojej strategii na wygranej lub przegranej jednego z kandydatów w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Różnie może być, giełda często zaskakiwała, ale faktycznie w przypadku zwycięstwa Trumpa to może być powtórka z Brexitu, czyli naprawdę mocne spadki paniczne, takie jedno-dwudniowe, na których będzie można kupić przecenione akcje, tak? Ale to no, nikt nie jest na tyle przewidujący, nikt nie jest jasnowidzem, żeby ten kapitał mieć przygotowany, tak, na taką ewentualność, także nie polecam generalnie takiej <clears throat> strategii oczekiwania na jakieś wydarzenie, bo najczęściej to się nie sprawdza, tak, jak większość tak się nastawia. Także ostrożnie, aczkolwiek mówię, no w przypadku wygranej Trumpa, no to byłby szok, przynajmniej krótkoterminowy na giełdzie, szczególnie w Ameryce. John się pyta, co dalej, Albercie, z energetyką? Co jeszcze zniszczą, żeby zdobyć forsę obywateli? Faktycznie rząd potrzebuje pieniędzy na swój program 500+, na bardzo ambitny program socjalny i takie pomysły mogą się pojawiać, aczkolwiek po zmianie na fotelu ministra finansów myślę, że pan Morawiecki zrobi porządek, uporządkuje to wszystko i nie będziemy już tak zaskakiwani przynajmniej, tak? Będzie jakaś spójna jedna strategia, być może cofnie te niefortunne wypowiedzi pana Tchórzewskiego. Ja bym był tutaj spokojny raczej. <clears throat> A tak w ogóle to energetyka jest tak tanio, że praktycznie jest bliska dna według mnie. Bardzo podobne pytanie Przemek. Skoro robią takie manewry na spółkach energetycznych, to wcale nie zdziwię się, jak jakiś czas zrobią to samo na innych spółkach Skarbu Państwa, gdy znowu będzie potrzebować kasy. Ja bym omijał wszystko państwowe spółki szerokim łukiem. Przemku, szanuję twoją strategię, w sumie to się z nią zgadzam, także jeżeli ktoś nie chce ryzykować, tak, to lepiej się trzymać z dala tych spółek Skarbu Państwa. Misza się pyta, znaczy tutaj sugeruje, może parę słów o rejtach. Misza, my w Polsce nie mamy rejtów jako takich. Pierwszy rejt miał <clears throat> zamiar wejść na giełdę, ale zrezygnował jednak, odwołał swoje IPO, swój debiut.
Dużo rejtów jest za to dostępnych w Ameryce. To są te spółki czy też fundusze, które płacą najczęściej dywidendy, praktycznie co kwartał. Często się zdarza, jeżeli wbiłbyś sobie ranking tych najczęściej płacących spółek amerykańskich dywidendy, to tam w czołówce, gwarantuję Ci, byłoby naprawdę dużo rejtów właśnie. Franciszek się pyta, panie Albercie, czy w ogóle stać na wybicie akcji PKO BP w okolice 31-32 zł? I tutaj kontynuację pytania też już nie będę czytał, bo jest dosyć długa. Nie wiem, <clears throat> to zależy też od działań polityków, od ich obietnic, głównie decyzji odnośnie pomocy dla frankowiczów, także czekamy. Nie jestem w głowie polityków, tak? Jest na to szansa oczywiście, ale nie ma żadnych gwarancji. To wszystkie pytania na dzisiaj. Zachęcam do zadawania kolejnych na Facebooku albo bezpośrednio na moim blogu longterm.pl. Z inwestorskim pozdrowieniem, Albert Longterm Rokicki.